Top 6 rzeczy, które nas najbardziej denerwuje w World of Tanks Blitz. Numer 1. Za szybkie bitwy. Szybkie bitwy to jest dosyć częste zdarzenie w World of Tanks Blitz i niestety jest to spowodowane najprawdopodobniej bad matchmakingiem. Wygląda to w ten sposób, że bitwa trwa najczęściej minutę, półtorej, dwie i wolnym czołgiem tak naprawdę nie jesteście w stanie zrobić uszkodzeń. Denerwuje mnie to zarówno jak jestem po stronie wygranych, jak i przegranych. Przegranych oczywiście bardziej, ale denerwuje mnie to, że po prostu nie jestem w stanie zrobić uszkodzeń. Za szybko przeciwnicy się wykładają, bitwa jest zbyt łatwa i tak naprawdę no nie ma żadnej ciekawej walki. Takie bitwy są nudne i psują statystyki. Numer 2. Ulewanie się po ciebie. Jest to typowo zwierzęce zachowanie na randomach, gdzie po prostu to czołg przeciwnika najgorzej jak ma dużą alfę albo magazynek wychyla się specjalnie, żeby w ciebie strzelić i przez to tracisz często połowę HP albo zostajesz na ogryzku, co jest mega frustrujące, ponieważ później przez całą bitwę musisz się kitrać po kątach, jeżeli masz czołg bez pancerza i nie jesteś tak naprawdę w stanie zrobić uszkodzeń. Numer 3. Fokus na ciebie. Jest to troszkę nawiązanie do punktu drugiego, ale wygląda to nieco inaczej, kiedy czołgi przeciwnika jakby wylewają się albo wyjeżdżają i strzelają akurat w ciebie, a nie w inne czołgi, które są obok i to jest mega frustrujące, zwłaszcza jak jeszcze to są ogryzki i oni ich po prostu nie dobijają, tylko walą w ciebie, żebyś nie zrobił uszkodzeń. Później i tak zginą, co z tego, mogliby wygrać bitwę, ale no jakby tylko ciebie zaatakowali i ty nie zrobiłeś uszkodzeń. To jest też mega irytujące. Numer 4. Lagi przy wychodzeniu z bitwy. Ja osobiście mam coś takiego, że przy wychodzeniu czasami z bitwy, czy kiedy zginę gdzieś w połowie i jestem zdenerwowany, wychodzę, żeby zmienić czołg, a ekran mi się frizuje, kiedy scrolluję do innego czołgu i wraca mi do tego poprzedniego. Czasami mnie to bardziej irytuje niż po prostu zginięcie w bitwie. I nie wiem, czy ktoś też tak ma, ale to zdarza mi się i na PC, i na telefonie, więc nie wydaje mi się, żeby to była wina urządzenia i od kilku aktualizacji dzieje się tak na dobrą sprawę to samo i mega mnie to denerwuje i wszelkie inne tego typu lagi, które po prostu mnie spowalniają. Jest to czasami mega frustrujące. Numer 5. Bad RNG, strzały za zero lub strzały nietrafione. Ja myślę, że to jest typowe i to jest taka ikona dla World of Tanks i jednego, i drugiego, że po prostu RNG potrafi tak nam popsuć bitwę i tak nas frustrować, że nie chcemy w niego grać tak naprawdę w ogóle już dzisiaj, <laughs> tego dnia, prawda? I o ile ja jakoś zdobywając bardziej doświadczenie, częściej widzę u siebie właśnie problem z mierzeniem, że źle gdzieś pomierzę i dlatego strzał nie trafi, albo wejście za zero. I ja rozumiem, kiedy strzał wchodzi za zero, że trafiasz w gąskę, czy w jakieś działo, czy przyrząd do celowniczy i za nim nie ma czołgu i on rzeczywiście wtedy wchodzi za zero, to jest ok. Ale tak jak zobaczcie na ekranie, te strzały są w bok pojazdów na przykład, no i są nieprzebite. Jakim cudem można się Emilem odbić w bok ISU? Albo czołg, gdzie rzeczywiście za tą gąską jest czołg, ale nie przebijasz jakimś cudem, bo RNG tak mówi. Jest to mega frustrujące i że nie widzi się po prostu uszkodzeń przy strzale, albo w przypadku w pełni wymierzonego strzału RNG wam mówi nie, nie traficie po prostu i ten pocisk leci sobie gdzieś, gdzie chce. Tak jak to widzicie na 263, on nie jest snajperskim pojazdem, ale myślę, że to jest też taki dobry przykład, ponieważ to działo posyła bardzo często kalafiorki. I to jest, mi się wydaje, mega frustrujące, irytuje to mega dużo graczy, aczkolwiek zwracajcie uwagę, że czasami możecie po prostu źle pomierzyć i dlatego wam RNG nie polosuje albo nie przymierzycie do końca. Numer 6. Gracze o nicku Player. Takich graczy jest wysyp, zwłaszcza przy jakichś eventach, gdzie są czołgi za darmo i wtedy randomy to jest totalna tragedia i taka bociarnia i po prostu wysyp klaunów i nie wiem, jak to jeszcze nazwać, bo gra mi się wtedy tragicznie. Ostatnio było coś takiego, jak był event na VK 168, gdzie każdy ją dostał za darmo i gracze z nickiem Player grali po prostu tą V-ką i grali nią fatalnie i nie dało się na to patrzeć, po prostu się płakało przy graniu i mi się wydaje, że teraz może być podobnie i jeszcze pół biedy, jak oni grają jakimś gównianym czołgiem, ale jak ktoś ci kaleczy twojego ulubionego szarka, czy obiekta, czy inny czołg i gra nim w ten sposób, bo dostał go za darmo i po prostu nie ma, ma maksymalnie wbity piąty tier, ale gra ósmym, bo go dostał i sobie tam totalnie nie radzi, to jest mega frustrujące i według mnie jest to też jedna z bardziej irytujących rzeczy. Generalnie jak widzicie też w sumie jak gracza o nicku Player, to wiecie, że nie będzie dobrze. I to była taka moja lista top 6 rzeczy, które mnie najbardziej denerwują. Wiem, że najprawdopodobniej tych rzeczy da się wyciągnąć wiele, wiele więcej, także napiszcie w komentarzu, co was najbardziej denerwuje. Może coś, czego nie zawarłem akurat w filmie. Może się uzbiera na drugą część. I koniecznie zostawcie like oraz suba i napiszcie, czy wam się podobała taka seria. Może właśnie coś więcej mi się uda nagrać. A mi się wydaje, że takich rzeczy w naszej kochanej gierce jest bardzo dużo, ponieważ raz tą grę kochamy, a raz nienawidzimy. A w sumie jedno i drugie naraz. I ta gra jest w stylu fuck you and see you tomorrow tak naprawdę. Że irytuje nas, ale zarazem wciąga. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.